Słuchajcie, kiedyś, kiedy rozpoczynała się mniej więcej cała jakaś tam wojna na Ukrainie i obiegła Europę wieść o tym, że w ogóle coś takiego mogło się wydarzyć, robiłem akurat ankietę z osobami, które chciały się nauczyć w ogóle strzelać, obsługiwać broń, jeszcze jej nie miały, nigdy nie korzystały, nie strzelały, w ogóle nie miały kontaktu z bronią. I tam było między innymi pytanie takie, po co chcesz nauczyć się strzelać? Bardzo duża część odpowiedzi to było coś w stylu po to, żeby być w razie czego przygotowanym, bardziej bezpiecznym i tak dalej. Na ile te umiejętności, które zdobędziesz na strzelnicy, są suchym staniem przed tarczą, pozwolą ci odnaleźć się w takiej sytuacji i sobie poradzić. Prawdopodobnie w bardzo małym stopniu, dlatego wyszliśmy z pewnym pomysłem szkoleń, które odbędą się w całej Polsce i będą nie takim typowym właśnie staniem przed tarczą, tylko warsztatami. Opracowujemy je wspólnie z Pauliną. Mamy przede wszystkim jeden ciekawy wspólny mianownik, czyli używanie mózgu, myślenia samodzielnego, przystosowywanie różnych technik do siebie, a nie szukanie jednej, która jest po prostu świętą, objawioną rzeczą, jedyną słuszną.
Mhm. No i też przede wszystkim wyciąganie wniosków, tak? Gdzieś tam analizujemy sobie różnego rodzaju filmiki, tak zwane z życia wzięte, ale też patrzymy, jak się zachowują nasi kursanci. Przy grupach początkujących, no to, to raczej tutaj nie ma za dużo do obserwacji, no jakieś tam odruchy, natomiast przy grupach już średnio zaawansowanych czy, za, czy zaawansowanych z pistoletu dynamicznego, no to tutaj wychodzą różne ciekawe rzeczy i jak się okazuje często to, czego się nauczyliśmy, albo ślepo powtarzamy, albo w przypadku jakiegokolwiek zaskoczenia czy, czy jakiegoś dodatkowego czynnika stresującego, już nie jesteśmy w stanie tego po prostu dalej kontynuować, zatrzymujemy się i no jakby zastosowanie praktyczne tych umiejętności jest często żadne po prostu.
Tak, to bardzo dobrym przykładem jest to, kiedy ktoś jeszcze nie ćwiczył na przykład zacięć broni, wystąpi zacięcie w czasie strzelania i wtedy jest nagle taki stop. Tak, i wtedy nie wiadomo, co zrobić.
Mhm.
I teraz yy, naszym jakby punktem widzenia jest to, że jeżeli nastąpi sytuacja zagrożenia życia, jakaś stresowa i tak dalej i nigdy nie ćwiczyłeś takiej sytuacji, nie byłeś w takiej sytuacji, nie masz żadnego przygotowania w tym kierunku, to będzie właśnie taki stop, to jest automat u człowieka po prostu. Żeby do tego nie dopuścić, chcemy przećwiczyć pewne scenariusze, pokazać pewne sytuacje od strony takiej właśnie rozbitej na atomy, czyli wszystkich elementów, co można zrobić tak, co można zrobić inaczej, co w ogóle można w danej sytuacji zrobić, czego nie należy robić. I w związku z tym powstał pomysł na warsztaty, czyli szkolenie jedno lub dwudniowe, w zależności od tego, co wybierzesz, gdzie w jednym dniu skupiamy się na pewnych elementach pojedynczo.
No, jak mogę Ci powiedzieć słowo, nadaniu pierwszego dnia takiego katalogu właściwie, z którego tak, gdzie będziesz, zobaczysz sobie po prostu, jak pewną rzecz można wykonać na milion sposobów i nie powiemy Ci, że ta jeden, ten jeden sposób trzymania broni, gotowości i tak dalej jest najlepszy, tylko damy Ci pełne spektrum, z którego de facto Ty sam będziesz musiał wybrać pewne rzeczy.
Umiejętności, katalog umiejętności. Mhm. Czyli pokazujemy ileś tam na przykład technik wykonywania, nie wiem, wyjmowania broni z kabury, w zależności od tego, jaka jest kabura i gdzie ona jest. Ty masz wybrać tą, która tobie odpowiada.
która najlepiej po prostu pozwala ci zareagować. I po takim pierwszym dniu, który będzie swoistym rodzajem przygotowania, w drugim dniu chcemy już przejść do praktyki takiej typowo ze scenariuszem całym, pełnym, gdzie wszystkie te umiejętności wybrane przez Ciebie, podszlifowane w pierwszym dniu trzeba wykorzystać praktycznie, czyli to jest właśnie cały cel, praktyka wykorzystania tych umiejętności, myślenie w trakcie, czyli to też nie będą schematy takie pod tytułem, że jest instrukcja, jak po kolei wykonywać jakieś tam zadania, tylko są tam zmienne warunki, jakieś udziwnienia.
Tak.
Każda osoba w grupie wykonuje to ćwiczenie inaczej, więc to też nie jest takie podglądanie, że aha, dobra, tutaj za rogiem trzeba po prostu się wychylić.
Oj tak, y, możemy zagwarantować to, że na pewno bardzo dużo Cię zaskoczy i przypuszczam, że w większości tych sytuacji, nawet jeżeli ćwiczysz od lat y, pistolet dynamiczny, no to myślę, że wiele sytuacji może Cię wybić y, z Twojego dotychczasowego rytmu, zaskoczyć, ale to też jest świetna baza do analizy, którą będziemy robić, bo to nie będzie tylko tak, że coś tam przerobisz i wrócisz sobie z tym do domu i będziesz rozkminiać, dlaczego tak, a nie inaczej Ci poszło, tylko też będziemy tworzyli takie małe grupy, właściwie będziemy pracowali w małych grupach trzy czteroosobowych, takich drużynach i też bardzo dużo poświęcamy tam na taką ewaluację tego, co się wydarzyło, prawda?
Mhm. No to danej osoby.
I co można zmienić ewentualnie w tym, także będzie dużo myślenia, dużo wyciągania wniosków, jakiejś takiej analizy i też dużo strzelania.
Mhm. Generalnie chcielibyśmy, żeby każdy tam miał ten swój czas, że po prostu efektem będzie to, że wyjdziesz nauczony czegoś więcej, będzie ewidentnie od razu widać, że masz większe pojęcie, jak się zachować, większe pojęcie, jak coś stosować, może zobaczysz coś nowego, może doszlifujesz coś, co już potrafisz. W związku z tym też między innymi chcielibyśmy, żeby to były przede wszystkim warsztaty dla osób zdecydowanych na strzelanie obronne, czyli nie mówimy tu o strzelaniu takim typowo jakimś na przykład dynamicznym, sportowym I P S C. No i jakby naturalną kontynuacją tego jest to, że wyposażenie też chcielibyśmy, żeby było takie jak przy strzelaniu obronnym, czyli tak jeżeli cywilne, jeżeli ktoś nosi broń na co dzień, to żeby tą broń właśnie miał tak, jak nosi ją na co dzień, a nie na jakimś tam powiedzmy wieszaku, z tak, w kaburze super budowej i tak dalej, i tak dalej.
Cywilne. W kaburze, tak, budowej i tak dalej. Nie, nie, zdecydowanie.
Także od tego wychodzimy, to jest takie nasze założenie, że jeżeli ktoś chce nosić broń i umieć jej skutecznie użyć w sytuacji zagrożenia, to to są właśnie zajęcia dla takiej osoby. Nie będziemy dotykać sportu, wszystko będzie szło w celu takiego praktycznego użycia broni w sytuacjach właściwie można powiedzieć obronnych, albo sytuacjach zagrożenia, albo sytuacjach stresowych, Łącznie z jakimiś tam zakłóceniami, powiedzmy, tak jak Pauliny, taki ulubiony przypadek, na przykład po wypadku samochodowym, dajmy na to, gdyby jeszcze zaszła konieczność na przykład użycia ogarnięcia się i tak, z bronią i ewentualnego jej użycia.
W ogóle ogarnięcia się z bronią.
Więc taki jest kierunek tych warsztatów. Nie zdradzamy wszystkich szczegółów, bo ma być tam właśnie, jest ich dużo, ale ma być to też coś takiego, z czym się po prostu zderzysz na miejscu i będzie trzeba reagować.
Jest ich dużo przede wszystkim.
Jeżeli udało nam się zainteresować się tym szkoleniem, to możesz w nim wziąć udział w zasadzie na trzy sposoby.
Po pierwsze, możesz przyjść tylko na pierwszy dzień, gdzie ćwiczymy konkretne umiejętności. Możesz przyjść tylko i wyłącznie na drugi dzień, gdzie ćwiczymy już te scenariusze. Lub możesz zarejestrować się na dwa dni i przy rejestracji na dwa dni będzie dodatkowy bonus w postaci dodatkowego, wyjątkowego szkolenia.
Tak.
Nie wiem, zdradzamy szczegóły czy nie?
Niektóre nie zdradzamy na razie szczegółów, to się rzadko zdarza w Polsce, ale na pewno nikt nie będzie zawiedziony.
Nie zdradzamy. Niech będzie niespodzianka. Tak, myślę, że nikt nie będzie zawiedziony.
Niech będzie niespodzianka. W razie czego reklamację można składać na miejscu. Wszystkie szczegóły w linku poniżej. Zapraszamy oczywiście serdecznie. Znajdziecie tam również mapę strzelnic, na których będziemy prowadzić szkolenie i dokładne terminy.
I terminy. Tak, dokładnie.
Zapraszamy.
Do zobaczenia.